Cześć chłopaki, słuchajcie, może wy mi pomożecie. Słuchaj, zrobiłem tą wieżyczkę. Tu są te dwusekcyjne amorki. Ten działa dobrze. Dobrze nawet odbija. Chociaż nie, też nie, o. Widzicie? Cały czas go, o, jak go wbijesz, tak zostanie. Nieważne, czy je zamontuję go je tutaj, czy je pochylę na tą stronę. Czasem nawet pochylę je tutaj, nawet do środka, bo te, też takie mam mocowanie. One zawsze trzeba je wyprostować, o, bo one nie potrafią odbić. Nie wiem, macie jakieś pomysły? Jak to zrobić? Bo kurczę, no fajna jest zasada, tak, o. Działa, tutaj fajnie działa, wszystko fajnie, olejówki. Tutaj wszystko trzyma, ale go wciśniesz, no i zostanie. No i później on skręca, nie? On sam skręca później w jedną stronę, w drugą. I za cholerę nie mogę czegoś strzelić, o co w tym chodzi. Kupiłem takie zwykłe amorki sześćdziesiąt jeden milimetrów. To one są z kolei całkowicie za miękkie i się zapadają pod, całe pod tym samochodem. Ale jak zamontowałem wieżyczkę z tego A dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć i amortyzatory oryginalne sześćdziesiąt jeden milimetrów albo te sześćdziesiąt osiem, to chodzi dobrze. Nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi. Z tym, o, on się wbija i o, tak, trzeba go podnieść samemu. Jak go utwardzę na maksa, zjadę z gwintem tutaj, e, w dół, jest identyczna sytuacja, on, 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 on tak zostaje i koniec, kropka, nie? Nie mam pomysłu, może nie wiem, wy mi coś doradzicie. Tu wszystko w osi jest. Hmm. No, na razie taka prowizorka. Tu wszystko w osi jest, nic nie ociera. Hmm. Tak, go wbić, o. I tak zostaje. Nie mam pomysłu już, chłopaki, co tutaj wyprawiać. Może, nie wiem, wy mi tu pomożecie to ogarnąć. Próbowałem już nawet tutaj te dystanse, bo on jest teraz tak trochę, trochę do przodu w ten sposób jest. Ja go próbowałem nawet do tyłu, ale ociera tutaj o tą linkę. Nie wiem, czy te amory są za duże do tego. Też zauważyłem, e, nie wiem, do Ogniewski Szymon. E, kupiłem też te, te, te trójkąty aluminiowe, co się wkręca o tutaj. Ten, ten. Zamontowałem seryjnie, tak jak tutaj jest poprzecznie te amory. Nie wiem, Szymon, jak ty żeś je tutaj wcisnął? One mają siedemdziesiąt milimetrów, to jest najkrótsza opcja. No i nic więcej tu nie wejdzie, no. Próbowałem je, próbowałem je wcisnąć i za cholerę się nie mieszczą tutaj w tym oryginalnym układzie. A tym bardziej, że Wltoys ma tam amory sześćdziesiąt osiem milimetrów i one są oryginalnie się mieszczą, a te mają siedemdziesiąt już nie. Więc nie wiem, chłopaki, co tu zastosować, czy bawić się dalej tymi siedemdziesiątkami, czy zrobić oryginalnie wtedy i tą wieżyczkę z A dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć na przykład tutaj włożyć.
I zostawić, bo z tyłu, z tyłu sto dwadzieścia milimetrów, o, pięknie pracuje. Wał jest pod dobrym kątem. Tutaj mam te przeduszki do, amort-, do amortyzatorów, o. On no, no pięknie pracuje wręcz. Jeszcze jak nałożę budę, to już w ogóle jest cud, cud miód i orzeszki. A z przodem mam same jakieś makabryczne problemy.